Witam Was bardzo serdecznie. Zbliża nam się święto Beltaine. Chciałam Wam dlatego pokazać książkę, którą możecie zakupić sobie. Ja Wam podam link na dole w opisie, gdzie jest do zdobycia. Oczywiście w różnych księgarniach, natomiast ja ją mam z księgarenki Cud. Jest to seria książek, dlatego że mamy 8 książek na każdy sabat. Wydawnictwo Iluminatio, miękka oprawa, leciutki papier, także może być to format do poczytania i do noszenia w torebce, nie ma problemu. Bardzo ładnie opisane wszystkie 8 sabatów. Tutaj ja akurat mam właśnie ten sabat, który mamy 30 kwietnia, 1 maja, czyli rytuały, przepisy i zaklęcia na święto kwiatów, czyli na Beltaine. Tutaj jest taki skrót o tym sabacie, natomiast jak ta książka wygląda? Mamy wstęp do serii Sabaty, stare praktyki, nowe praktyki, czyli współczesne motywy przewodnie i elementy wspólne, sabat Beltaine na wsi, sabat Beltaine w mieście, różni poganie i różne praktyki, współczesne zgromadzenia i uroczystości z okazji sabatu Beltaine, współczesne uroczystości świeckie, polecane aktywności, przegląd mechanizmów obronnych, rozdział zaklęcia i wróżby, czyli zaklęcie z okazji sabatu Beltaine, wróżenie z okazji sabatu Beltaine. Potem mamy receptury i rękodzieło, receptury kulinarne z okazji sabatu Beltaine, dlatego że każdy sabat charakteryzuje się swoją konkretną potrawą, rękodzieło z okazji sabatu Beltaine, modlitwy i wezwania, rytuały świąteczne, pojęcia związane z sabatem Beltaine, polecane lektury, no, bibliografia i źródła. Książka wydana prosto, nie ma tutaj wielu rysunków, ale mamy koło roku, dlatego że mamy wstęp do sabatów. Możecie sobie zakupić o każdym sabacie, ale tutaj przy tym najbliższym oczywiście naszym majowym święcie kwiatów mamy właśnie genialne opisy. Nie będziecie już musieli szperać po stronach internetowych, szukać jakichś wiadomości, które są sprawdzone bądź niesprawdzone. Jest to książka wydana bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chcecie uczcić kolejne sabaty, możecie kupić sobie całą serię tych książek. Receptury rękodzieło uwielbiam, bo możemy coś ugotować i miodowy jogurt życzeń, nie żeby były niemagiczne receptury, oczywiście, że są magiczne, wszystkie związane z tym sabatem. Grillowane burgery z pieczarek, nastrojone do sabatu Beltaine. Składniki, receptura, nie ma problemu. Również przepis, jak zrobić różdżkę chociażby. Bardzo fajny rozdział, który zawiera zaklęcia, modlitwy i wezwania. Tutaj mamy różnego rodzaju rytuały. Inwokacje do Greenmana, do zielonej energii, inwokacja solarna, modlitwa do Belenosa. Naprawdę jest to takie kompendium wiedzy i jeżeli będziecie posiadaczami wszystkich 8 części, to już możecie czcić wszystkie pogańskie, wikkańskie święta rolnicze. Rytuały, które można robić podczas tego dnia, na przykład rytuał Beltaine dla wzrostu i do odprawiania w pojedynkę, czyli wcale nie trzeba w wielkich kowenach bywać i gdzieś się dostosowywać do jakichś dziwnych reguł. Zaręczynowy rytuał Beltaine na trwałe zjednoczenie i to nie jest ten rytuał, który my będziemy robić na wzmocnienie więzi, ale właśnie to jest święto, które o tym wzmocnieniu więzi mówi. Czas i miejsce, na przykład wieczorem, na przykład najlepiej na dworze. Cel? Ten rytuał przygotowano po to, aby zjednoczyć dwoje ludzi w więzach małżeństwa. Rytuał zaręczynowy to rodzaj magii połączenia zawiązujący razem duchowe energie dwóch indywidualności, dla których kreowane jest nowe zjednoczenie, a granice i ograniczenia tej jedności są ustabilizowane i wzmocnione. Przygotowania przed rytuałem potrzebne przedmioty: jedna czerwona świeca symbolizująca zarówno miłość, jak i żywioł ognia, jedna szklanka wody z lodem, najlepiej przezroczysta, niebieska lub srebrna. Dużo nie potrzeba. I sam rytuał wezwania, czyli jestem ogniem, jestem słońcem, jestem ciepłem światłem, nasieniem i wolą. Jestem, tu wstaw swoje imię i nazwisko. Bardzo fajnie opisany po kolei, krok po kroku. Jeżeli macie problem ze swoją księgą cieni, to ta książeczka jest dla Was. Oczywiście tu nie są <clears throat> w tej serii książek podane inne rytuały, ale można również je wykorzystać w innym czasie. Natomiast są to rytuały, przepisy i wszelkiego rodzaju opisy dotyczące jednego konkretnego święta. Ja Wam przedstawiam Beltaine, dlatego że przed tym świętem jesteśmy. My będziemy robić rytuał wzmacniający więzi między kochankami, między osobami w małżeństwie, między rodziną. Także możecie się na ten rytuał również zapisywać, ale książkę polecam, warto mieć w swojej bibliotece. Ja z tych książek również bardzo dużo czerpię i wiedzy, i wiadomości o świętach, i rytuałach, także jeżeli ktoś jest zainteresowany magią, proste przepisy, tu nie ma cudowania przede wszystkim, są proste, skuteczne, sprawdzone przepisy, także polecam bardzo, bardzo serdecznie. Tyle z recenzji na ten temat. Tyle. Jeszcze może powiem, ile ma stron. 213 stron.
213 stron do poczytania. Wymiar troszeczkę mniejszy od zeszytu A5. Leciutka do kieszeni. Ja ją mam od zeszłego roku, niezniszczona. Naprawdę warto. Polecam serdecznie. Do zobaczenia, moi kochani. Pa, pa!